Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. E, witam się dzisiaj z wami serdecznie i przesyłam wam dużo pozytywnej, słonecznej e, energii. E, mamy dzisiaj piękne, piękną pogodę w tym rejonie Anglii, gdzie właśnie ja mieszkam. No i od wczoraj zaczęło się przesilenie jesienne. E, są to dni e, związane z tym, że po prostu złe rzeczy musimy zostawić i wejść w cykl pozytywnej, dobrej wibracji, dobrej energii. Więc <clears throat> co ja Wam poradzę, moi ukochani, żebyście po prostu weszli w nowy, w nowe przesilenie jesienne, żebyście weszli z pozytywną energią. Na ten temat jest bardzo dużo obszernie opisane w internecie, więc nie będę tych wierszy cytować. Każdy może sobie teraz przeczytać, popatrzeć się. Ja Wam powiem, że jeszcze dzisiaj możecie zrobić bardzo fajny rytuał. Musicie mieć do tego czerwoną świeczkę i najlepiej jakiś olejek, który odcina po prostu złe rzeczy. Może być to olejek paczuli. Jeśli nie macie olejku jakiegoś takiego, to możecie sami nawet zrobić ten olejek. Na przykład wziąć jakiś bardziej wartościowy olej, na przykład z oliwek, i do niego wsypać troszeczkę szałwi i troszeczkę na przykład bławatka, ewentualnie może macie w, w, w apteczkach domowych rumianek. I do tego oleju, trosz, do tego oleju troszkę wsypujemy ziół, wymieszamy, żeby trochę te zioła właśnie po, po, postały. No i bierzemy, bierzemy świeczkę czerwona, to musi być świeczka taka bardziej troszeczkę grubsza ta świeczka. Tą świeczkę musimy tym olejkiem trzy razy posmarować od knota do podstawy. Odpalamy ją od drewienka. Nie możemy tej świeczki odpalić od zapalniczki. Musi być ona odpalona od drewienka, ewentualnie od zapałek. Następnie na jednej karteczce wypisujemy wszystkie złe intencje, które byśmy chcieli, żeby te intencje odeszły od nas. Odpalamy później tą karteczkę od tej świeczki, spalamy tą karteczkę i wysypujemy ją, wyrzucamy ją do ubikacji, spuszczamy wodę, ewentualnie do umywalki spuszczamy wodę. Można ją wyrzucić, można te Te resztki popiołu z tej kartki wysypać do morza, do, do rzeki. Po prostu musi pójść to do wody. Następną karteczkę bierzemy, bierzemy i piszemy wszystkie intencje, które byśmy chcia, chciały, żeby były dobre w naszym życiu. Spisujemy te wszystkie intencje, wszystkie nasze pragnienia, marzenia, życzenia i podstawimy pod tą świeczuszkę i ta świeczuszka musi się około godziny popalić. Później tą świeczkę, tą świeczkę musimy zgasić palcami, nie, moż, nie możemy zdmuchiwać ją. Tą karteczkę musimy zawsze nosić przy sobie, w portfelu, po prostu, żeby ona zawsze była przy nas, z tymi właśnie dobrymi intencjami. No i jeśli chodzi o tą świeczkę, tą świeczkę sobie chowamy i ta świeczka będzie nam służyć po prostu dla dobrych intencji. Jeśli będziemy jakieś rytuały robili następnym razem z dobrymi intencjami, tą świeczkę będziemy zapalać. W następnych filmikach ja Wam będę opowiadać dalej, po co ta świeczka będzie dla nas służyć. Więc dzisiaj jest czas, moi drodzy, kochani, czarujcie, piszcie swoje intencje, swoje życzenia. Mamy czas do jutra, do, bo przesilenie jest między dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim września, więc czarujmy, czarujmy, bo jest to bardzo dobry właśnie czas. No i oczywiście życzę Wam, żebyście weszli z dobrą energią, z pozytywną energią, żeby wszystko złe od Was odeszło i żeby tylko dobro do Was przyszło. Więc jeśli podobał się Wam mój filmik, proszę o lajki i subskrypcje. I oczywiście do usłyszenia. Żegna się z Wami Wasza wróżka Natalia.